Nowa rzeczywistość, efekt putinflacji. Żebyśmy potrafili połączyć te kropki na rysunku.
W warszawskich domach centrum nie liczą się żadne wcześniejsze zapisy. Liczy się tylko sprawność nóg, ogólna kondycja, no i znajomość topografii stoisk.
Panie redaktorze, Polski Ład dla całego społeczeństwa będzie korzystny, także dla was.
Jeśli nie zgromadzimy nowych zapasów, będziemy głodować całą zimę.
Nowa rzeczywistość.
Będą jeszcze większe jaja, dodali prywatni przedsiębiorcy.
Choć ja chcę być przede wszystkim premierem polskiej klasy średniej. Nowa rzeczywistość.
Pazerność we wszystkich postaciach.
Ale jedno nie ulega zmianie. Każdy chce swoją działkę.
Nowa rzeczywistość.
To jest inflacja.
Zobacz tam, jak pieniądze rzucam tam i siam, bo złotówek pełno waszych mam, inflację ja w dupie mam.
To, co robi Europejski Bank Centralny, no to, to jest skrajne wariactwo.
Chcemy azylu tu, w Disneylandzie!
Te pakty klimatyczne, opłaty za C O dwa napędzają inflację.
Nowa rzeczywistość.
Spójrzmy na plany wujka Billa. Ty musisz zacząć konsumować mniej energii.
Odesłałem go z powrotem. Musieli się pomylić.
Nowa rzeczywistość.
Czy wychodzisz za mnie tylko dla pieniędzy?
Nie, nie tylko dla pieniędzy. Chcę mieć też twoje akcje, obligacje i całą resztę.
Nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. Możemy czytać na stronie Światowego Forum Ekonomicznego, że
mamy wreszcie rynek wolny od towaru.
Nowa rzeczywistość.
Ma być albo korporacyjne, albo państwowe.
Nowa rzeczywistość.
Ale to będzie pieniądz, który będzie mógł być programowalny. To znaczy ten pieniądz będzie mógł mieć na przykład datę ważności.
O. Proszę bardzo, śmiejcie się. Ja wam pokażę, jaki ze mnie mądry smerf. Jeszcze się przekonacie.
Tak, tak, panie Mateuszu. Jeszcze się przekonamy. Właśnie tego się obawiam. Po tej stronie mikrofonu Marjan Gadzina. Marian, bo brzmi swojsko, a Gadzina, bo się tak czepia naszych milusińskich rządzących. Pozdrawiam widzów Śląskiej Telewizji i zapraszam do oglądania, lajkowania oraz hejtowania. Dziś będziemy mówić o tym, kto nas maca po kieszeni. Zapnijcie więc pasy, jedziemy.
It's time for your medication, Mister Brown.
Marjan Gadzina.
Co będzie dalej? Co będzie dalej?